Moi drodzy, na dzisiejsze rozważania zapraszam Was do Gródka. Z księgi proroka Izajasza. Pan zastępów przygotuje dla wszystkich ludów na tej górze ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win, z najpożywniejszego mięsa, z najwyborniejszych win. Zedrze on na tej górze zasłonę, zapuszczoną na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Raz na zawsze zniszczy śmierć. Wtedy Pan otrze, wtedy Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza, zdejmie hańbę ze swego ludu na całej ziemi, bo Pan przyrzekł. Tutaj, moi drodzy, widzimy zapowiedź oglądania Boga i nieśmiertelności. I zauważmy, że ta zapowiedź oglądania Boga i nieśmiertelności jest przeciwstawiona łzom i hańbie w oczach innych narodów. Skąd to się bierze? No, czy ktoś z nas, tak normalnie żyjąc, zakłada, że umieranie i niemożność przeniknięcia swoim wzrokiem aż do Boga, zobaczenie rzeczy nadprzyrodzonych, czy to jest coś hańbiące albo czymś, nad czym należałoby płakać? Generalnie nie. No, uważamy to właśnie za normę, że tak właśnie nasze życie wygląda, że widzimy świat materialny i że przeznaczeniem człowieka i innych istot żywych jest koniec końców umrzeć. Jest to normalne. A dlaczego może być to przyczyną łzy i hańby? Otóż dlatego, że ludzie wierzący w Boga, tego jednego Boga dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, ludzie, którzy nie są ateistami, wyznają wiarę w nieśmiertelność, w nieśmiertelność duszy, wiarę w życie wieczne. A czy obserwujemy, żeby ktoś z nas żył wiecznie? Czy mamy ludzi, którzy kiedyś się urodzili i żyją przez setki lat i jeszcze nie umarli tylko dlatego, że wierzą? No nie, wszyscy umieramy. Czy mamy jakieś dowody na to, że nawet po przejściu na tą drugą stronę, kiedy już tam nas złożą do ziemi, że dalej żyjemy? Dowodów brak. Czy mamy jak udowodnić, że przez modlitwę, przez kontemplację wchodzimy w kontakt z Bogiem? Nijak tego udowodnić się nie da. I czy nie jesteśmy czasami z tego powodu obiektem żartów? Jesteśmy. Żartów, kpin, szyderstwa, tego wszystkiego. I musimy to znosić. Musimy znosić ten ciężar wiary, który na nas spoczywa z, <clears throat> ze strony osób niewierzących, a kiedyś w starożytności ze strony pogan, którzy w takie rzeczy nawet nie, nie wierzyli, nie mieli tego w ramach swojej religii, ona bardziej skupiały się na teraźniejszości. Ale kiedy Bóg w końcu objawi tę rzeczywistość nadprzyrodzoną, kiedy to wszystko stanie się jasne i kiedy rzeczywiście zaczniemy być nieśmiertelni już w pełni, nie tylko w sensie naszej duszy, ale w sensie również naszych ciał, wówczas ta hańba i te łzy spowodowane atakami w stronę osób wierzących w jedynego Boga, to wszystko zostanie zniszczone. I powiedzą w owym dniu: oto nasz Bóg, ten, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia, albowiem ręka Pana spocznie na tej górze. Górą, moi drodzy, jest zawsze w Starym Testamencie Syjon. Jest to wzgórze będące w Jerozolimie. Mówić, że to góra, to gruba przesada. W sensie to rzeczywiście jest teren wyższy, ale jakaż tam góra. Góra Oliwna, na której modlił się Pan Jezus, leży w okolicy, w tej wzgórza Syjon, jest położona wyżej od Syjonu geograficznie. Z Góry Oliwnej patrzy się w dół na wzgórze świątynne. Ale rzecz w tym, że na tej wzgórze, na tym, na tej górze, jak Żydzi mówili, stoi świątynia. Świątynia była miejscem przebywania Pana Boga. Żydzi wierzyli, że Bóg tam przebywa, chociaż duchowo, to realnie, to znaczy powiedzielibyśmy, że Bóg tam przebywa materialnie, to znaczy wierzyli, że na przebłagalni, czyli na tej Arce Przymierza, gdzie znajdowały się przykazania, że na tej skrzyni rzeczywiście siedzi sobie Bóg. No nie w postaci, w postaci cielesnej, ale prawdziwie, czyli duchowo. Bo my dzisiaj sobie myślimy, że Pan Bóg przenika cały świat, że Bóg jest wszędzie. Oni uważali, że nie, Bóg nie jest wszędzie, Bóg jest konkretnie wyłącznie w świątyni i że ręka pańska tam spoczywa, że ona czuwa nad świątynią. Ale moi drodzy, rzeczywiście ręka Pana spoczęła na świątyni materialnie, wtedy, kiedy wkroczył do niej Jezus Chrystus. Jezus wielokrotnie bywał w świątyni. Pierwszy raz był wtedy, kiedy został ofiarowany jako jeszcze niemowlę. I rzeczywiście wtedy ręka pańska, dosłownie dłoń jego, jego ramię znalazło się w świątyni. I oczywiście będąc tam jako dziecko w życiu ludzi, którzy wtedy funkcjonowali, no niewiele, niewiele zmienił. Prorocy, którzy go rozpoznali, oczywiście uradowali się, ale dla reszty społeczeństwa nie miało to większego znaczenia. Ale wraz z dorastaniem Jezusa Chrystusa, wraz w końcu z osiągnięciem pełnej dorosłości, z rozpoczęciem głoszenia Słowa Bożego zmieniło się bardzo wiele. I rzeczywiście, koniec końców, przez tę świątynię, przez obecność Jezusa Chrystusa pośród nas już materialnie, a nie duchowo, zostało ofiarowane nam zbawienie. Czyli teraz już naprawdę możemy oczekiwać um, życia wiecznego. To znaczy ono już jest pewne, a mamy prawo spodziewać się, że również zaktualizuje się w naszym życiu, że my tego dostąpimy. A więc to zbawienie jest już bardzo blisko, to znaczy musi już dokonać się na nas. To nie jest tak, że być może kiedyś Pan Bóg nas zbawi. On już nas zbawił, to już dokonało się dwa tysiące lat temu, nieopodal Jerozolimy, ale w naszym indywidualnym, prywatnym życiu to się w końcu jeszcze musi zrealizować. Jeszcze teraz tego nie doświadczamy. Ale nie jest tak, że jeszcze Pan Bóg coś musi zrobić, że jeszcze coś musi się wydarzyć na zewnątrz, poza mną. Nie, poza mną już dokonało się wszystko. Teraz pewne zmiany, aby być, być członkiem, aby być uczestnikiem tego Królestwa Bożego, tego zasiadania za stołem i ucztowania z Bogiem w radości z życia wiecznego i w radości z obcowania z Bogiem, z radości możliwości spojrzenia Mu w twarz, oglądania Go, już możemy korzystać. To już po części w nas się dokonuje. I owszem, dla świata dalej może być to przedmiotem żartu, ale dzieje się to w nas. Jeżeli tego doświadczyliśmy, to indywidualnie dla nas nie ma to większej różnicy, czy się to światu podoba, czy też nie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie, wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u jego stóp, a on ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą, i wielbiły Boga Izraela. Moi drodzy, masowe uzdrowienia to jest coś, co nie zdarzało się w czasach Starego Testamentu. Nawet jeżeli ktoś miał moc, miał władzę uzdrawiania, to były to zawsze jakieś pojedyncze przypadki.
sytuacje incydentalne. Nie działo się tak, że jakiś prorok uzdrawiał tysiące czy setki ludzi naraz. Zawsze było to taka sytuacja jeden na jeden, która miała utwierdzić daną osobę w wierze albo pokazać interwencję Boga i tym samym potwierdzić może działanie proroka, potwierdzić jego słowa. Tymczasem widzimy tutaj coś zupełnie innego, ale w Starym Testamencie możemy znaleźć takie sytuacje jedynie, ale jedynie właśnie w zapowiedziach prorockich. To znaczy w tym, co odnosi się do Mesjasza, słyszeliśmy, że będą masowe uzdrowienia, że wtedy one będą się zdarzały, kiedy to właśnie Mesjasz będzie działał. I co ciekawe, moi drodzy, ci ludzie, którzy przychodzili do Jezusa, przychodzili po uzdrowienie. To jest to, na, co, na czym im zależało. I nie powinniśmy się temu dziwić, bo gdy my pomyślimy, że znaleźlibyśmy się w tamtej sytuacji, to znaczy przenieślibyśmy się z naszym stanem świadomości tu i teraz i poznalibyśmy Jezusa, to nawet może ręką byśmy machnęli na własne choroby, a chcielibyśmy poznać Chrystusa, przybliżyć się do Niego, stać się Jego przyjacielem, przyjąć Jego sposób myślenia, dowiedzieć się od Niego, jak zmienić swoje życie, jak bardziej pokochać Pana Boga, jak osiągnąć zbawienia. Te kwestie by nas interesowały, a nie to, czy tam będę utykał na nogę, czy, czy nie. To z, z wieloma rzeczami da się żyć, ale móc spotkać się z Jezusem to byłoby niesamowite. I wiele byśmy za to oddali, żeby mieć taką e, możliwość, taką sytuację. Ale ci ludzie wówczas nie wiedzieli tego, co my, nie mieli takiego podejścia do życia, a przede wszystkim podejścia do Jezusa, takiego jak my nie mieli. A więc po prostu chcieli uzyskać uzdrowienie, a wiedzieli, że Jezus uzdrawia. A więc głównie nie przychodzili po to, żeby słuchać Jego słów, bo nauczycieli mieli wielu. Było wielu kapłanów, którzy nauczali ludzi, ich również mogli słuchać. I owszem, nauka Jezusa była wyjątkowa, o czym wielokrotnie słyszymy świadectwo na kartach Nowego Testamentu, ale mimo wszystko do nauczyciela mogli udać się jakiegokolwiek, nawet do pogańskiego, gdyby chcieli, do jakiegoś filozofa, ale Jezus był tą jedyną osobą, która uzdrawiała i do niego w tym celu przychodzili. Z tego powodu byli w stanie wraz z rodzinami przemieszczać się bardzo daleko, aby tego cudu doświadczyć. Jeżeli w ten sposób popatrzymy, to też nas to nie dziwi, że tego właśnie żądali, że to był ten cel ich długiej podróży. Bo kiedy my staramy się o zdrowie, to też jesteśmy w stanie bardzo wiele poświęcić pieniędzy, czasu, zaangażowania w to, aby zdrowie odzyskać. A więc jeżeli ktoś miał tylko taką szansę, że go uzdrowi ktoś, kto jest posłany przez Boga, więc za tym człowiekiem szedł.
Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu, już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich wypuścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem i parę rybek. A więc ludzie y, nie przyszli do Jezusa po to, żeby jeść. Ten trud, który włożyli, aby y, przybyć i uzyskać uzdrowienie, był przez nich zupełnie akceptowalny. W sensie oni z tym się godzili, że udadzą się w drogę, może im jedzenia zabraknie, albo nie mają w ogóle skąd tego jedzenia wziąć, bo może byli tak biedni. I w związku z tym to nie miało dla nich większego znaczenia. Najważniejsze było to, żeby doznać uzdrowienia. Kiedy doznali uzdrowienia, cieszyli się, że spotkali takiego proroka, takiego człowieka, który ma tak potężną moc i wtedy też chętnie go słuchali, wtedy przybliżali się do niego i byli zainteresowani tym, co chce powiedzieć. Naturalna sprawa, no gdybyśmy my, może nie my, w sensie może nie ja, ale ktoś, kto nie jest zaangażowany jakoś bardzo religijnie, nie ma jakiegoś silnego przekonania, no to gdyby spotkał jakiegoś guru, jakiegoś, nie wiem, sekciarza, który nieznanym sposobem dawałby uzdrowienie, to też dałby wiarę temu człowiekowi, ktoś o nieugruntowanych poglądach religijnych, że tak powiem. I nie masz co się wtedy dziwić. Już nawet osobną kwestią jest, czy te uzdrowienia są prawdziwe, czy, czy są sfingowane, no ale jeżeli są dobrze sfingowane, to dla osoby, która to widzi, no to, to jest prawda. I wtedy nie dziwi mi się, że ktoś taki idzie za drugim człowiekiem, że jest w stanie mu oddać wszystkie pieniądze, porzucić rodzinę i mieszkać z nim w jakiejś komunie na końcu świata. Jest to jakby <laughs> coś szkodliwego, ale nie dziwmy się, że tak się dzieje. I ci ludzie też byli gotowi trwać przy Jezusie, doznali uzdrowienia i wcale nie myśleli o tym, żeby teraz napchać żołądek. Chcieli go posłuchać, chcieli dowiedzieć się, kim on jest i co ma im do powiedzenia. Ale Jezus nie zatrzymuje się nad tym, bo mógłby powiedzieć, okej, cel jest osiągnięty, oni dostali uzdrowienie, teraz ja im powiem o Królestwie Bożym. Ale Jezus chce zadbać o ich najbardziej podstawowe potrzeby, to znaczy o to, żeby się najedli. I popatrzmy, co oni tu będą jeść. Chleb i ryby. I to, moi drodzy, w czasach Starego Testamentu, w tamtym miejscu, to było podstawowe jedzenie. W W, na kartach Starego Testamentu przed chwilą u proroka Izajasza usłyszeliśmy o tym, że gdy Mesjasz się objawi, gdy Pan Bóg stanie się bliski, to ludzie będą jedli wszystko, co najlepsze. Tłuste mięsa, wyborne wina, najpożywniejsze mięsa i najwyborniejsze wina. A tutaj Jezus nie ma ani wybornego mięsa, ani wina. Ma chleb i ryby, czyli to, co było najtańsze, najbardziej podstawowe. Ale i tym, co jest najtańsze i najbardziej podstawowe, da się zaspokoić potrzeby, bo potrzeb mamy kilka, kilkanaście. To tylko sposoby zaspokajania tych potrzeb są e, przeróżne. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął siedem chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze siedem pełnych koszów. A więc, moi drodzy, ta liczba siedem, ona zawsze wskazuje na doskonałość. Jak coś jest siedmiokrotne, to jest doskonałe. A zatem i ten Boży dar, dar zaspokojenia potrzeby głodu, on również był doskonały. A ponieważ zostały zebrane jeszcze te ułomki i było ich też siedem, to znaczyło, że ten dar jest nawet ponad miarę, ponad ludzkie wyobrażenie. No bo gdyby ten dar, ten cud byłby w punkt, że tak powiem, to żadnych ułomków by nie zebrano. Ludzie najedliby się do syta i by wystarczyło. I to też byłoby nadzwyczajne. Ale jeszcze zebrano siedem koszów ułomków, czyli było aż ponad to, czego ludzie w ogóle mogliby się spodziewać. I zobaczmy, Pan Bóg dał im dar uzdrowienia, czyli to zdrowe ciało, dał im słowo Boże, które Jezus głosił, i dał im chleb, czyli coś absolutnie podstawowego do tego, aby utrzymać ciało. A więc widzimy tutaj zaspokojone wszystkie potrzeby. I my, moi drodzy, również mamy swoje piramidy potrzeb, to znaczy w zasadzie jako ludzie mamy bardzo podobne te piramidy. Ta piramida potrzeb jest taka sama dla każdego. Piramidy między sobą się różnią, są różne wersje, ale generalnie mamy te same potrzeby i wiemy, że one są poukładane od najbardziej podstawowych do tych, że tak powiem, mniej pilnych, ale bardziej doniosłych wzwyż. I w zasadzie dopiero wtedy, kiedy my zaspokajamy te podstawowe potrzeby, tam bezpieczeństwa, jedzenia, jakieś inne potrzeby fizjologiczne, to dopiero zastanawiamy się nad tymi wyższymi. I to nie jest tak, że my te potrzeby, że tych potrzeb w ogóle nie mamy, jeżeli są zaspokojone te, nie są zaspokojone te niższe potrzeby. Te wyższe one dalej są, tylko my sobie nie do końca zdajemy z nich sprawę, ale Bóg wie o nich wszystkich. Bóg nas przenika, przenika całe stworzenie, stworzył nas, skonstruował, najprościej mówiąc, i wie, jakie potrzeby mamy. I Pan Bóg chce te wszystkie potrzeby zaspokoić. I w pełni, w sposób taki absolutny, totalny, zarobi to w wieczności. Ta rzeczywistość nieba z naszej perspektywy, tej tej ludzkiej, z perspektywy stworzenia, będzie właśnie doświadczeniem zaspokojenia pełni potrzeb. Może nawet tych potrzeb, z których my sobie w tym momencie nie zdajemy sprawy. Ale już teraz, tutaj na ziemi, możemy przeżywać po części ten stan zaspokojenia potrzeb płynący od Boga, bo już po części z tego korzystamy przez dary łaski Bożej. Bo moi drodzy, dar poznania Pana Boga i w ogóle religijność, pobożność, obcowanie z Bogiem w jakiejkolwiek formie, to wszystko dokonuje się w sakramentach świętych, w modlitwie i jest już początkiem tego, co będzie działo się w niebie. I to nie jest tak, że no, jako ludzie, jako, że tak powiem, szczyt stworzenia, naturalnie mamy do tego dostęp. W sensie nas Pan Bóg tak zrobił, stworzył i możemy z tego korzystać. Nie, to wszystko zadziało się, to znaczy sakramenty święte, msza święta sama w sobie, możliwość adoracji Jezusa Chrystusa, możliwość otrzymywania darów Ducha Świętego, to wszystko stało się tylko i wyłącznie dlatego, że Jezus Chrystus przyszedł na świat. Tylko dlatego, że Jego ręka spoczęła na świątyni. Tylko dlatego, że stał się obecny pośród nas. I my, moi drodzy, przeżywając Adwent, właśnie tego oczekujemy, że Chrystus stanie się żywą, realną częścią naszego życia, a wówczas rzeczywiście ma szansę nas uzdrowić, ma szansę zaspokoić też wszystkie inne potrzeby, z jakimi do Niego przychodzimy. I to nie dzieje się tutaj żadna magia, to znaczy nie jest tak, że Pan Bóg zdejmie z nas ciężar naszego działania i magicznie wleje wszystko, a my będziemy sobie leżeć i pachnąć. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że te potrzeby Pan Bóg chce zaspokoić i zaprasza nas, abyśmy przyjęli to zaspokojenie, które dokona się przy zmartwychwstaniu umarłych. I daje nam dowody tego, że to jest rzeczywiście możliwe. Tak jak dowód dostali ludzie, którym Chrystus rozmnożył chleb na pustyni. To nie było tak, że oni już tego o chleb i ryby nie musieli zabiegać do końca życia. Zabiegali, ale jeden raz doznali tego cudu, doznali nadzwyczajnego wydarzenia. I my, moi drodzy, w swoim życiu religijnym, ale i w ogóle w życiu codziennym doświadczamy interwencji Pana Boga. Nawet jeżeli nie na nas samych to działa, to gdzieś na naszych bliskich, na ludziach, których znamy i na ludziach, których ufamy. Pan Bóg daje nam dowody po to, abyśmy Go zaufali, po to, abyśmy przyjęli Jezusa Chrystusa jako naszego Zbawiciela.
Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić komentarz, subskrypcję, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.